No, jesteśmy w trasie nad morze, a to spalanie od wyjazdu z Warszawy ze średnią prędkością 90 na godzinę. No, nie będę ukrywał, że żeby taką średnią osiągnąć, wliczając w to teren zabudowany i wliczając w to inne niespodzianki, przede wszystkim cały wyjazd z Warszawy, no to musiałem powyprzedzać tam momentami pojechać ponad autostradowe prędkości, powiedzmy rzędu no kilkadziesiąt kilometrów szybciej niż to się jeździ zwykle tam ekspresówkami na autostradzie. Oczywiście wszystko w granicach normy. Rozpędzanie się pod duże, duże prędkości, ale było fajnie, było całkiem przyjemnie, sympatycznie. No i dzięki temu mamy właśnie taką średnią i spalanie 6,9 według kompa. No i teraz jedziemy mniej więcej równo setką. No spalanie wiadomo, że teraz jest śmieszne, bo akurat teraz 0, bo się ładuje kondensator. Jesteśmy z górki. A to moja wspaniała nawigacja. Z darmowymi aktualizacjami dożywotnio, a nie to, że w serwisie trzeba bulić za każdą. O i właśnie teraz poruszę temat nawigacji, ale może zrobię oddzielny filmik, żeby nie było, żeby ludzie mogli go zlokalizować. Cały czas koreczek, a z tyłu, co się dzieje z tyłu? O, wszyscy śpią.
Córeczki śpią.
I to moje sardynki, bo tu niektórzy mi pisali, że ja przewożę jak w jakimś ścisku sardynki. Sardynki nie marudzą, nawet jak jadę z prędkościami bliskimi, no, bliskimi prędkości na autobanie. Wszyscy są zadowoleni.
Ja się przesiądę do przodu teraz.
No dobra, no tu żonka może sobie zawsze skoczyć, bo jak się ma 1,60 m w kapeluszu, to można sobie zawsze przeskoczyć. A u nas klęska. Stoimy i stoimy i stoimy i stoimy. Nędza. Korek trwa już nawet nie wiem ile. Potem na nagraniu zobaczę. Ale strasznie długo, już jest po 9:00. A my snujemy się, są momenty, toczymy się powolusieńku. No już prawie się musimy znowu zatrzymać. Zatrzymujemy się. To już trwa od nie wiem iluś nastu kilometrów. Dramat. No i tyle. Nic się nie dzieje ponadto, że się toczymy i nie wiadomo kiedy dojedziemy. Słabizna, słabizna. I kolejny koreczek. Tym razem jesteśmy przed skrętem Stegny Elbląg i zobaczcie, jak wygląda spalanie z ostatnich 15 minut. Tutaj dojeżdżaliśmy z tempomatem na 120, tutaj zaczęliśmy zwalniać i teraz mamy spalanie rzędu powyżej 20 litrów na 100 km. A dlaczego? Dlatego, że jedziemy tak. Na pierwszym biegu Snujemy się, toczymy, wleczemy. No i Google Maps podaje, że dystans, który mamy, czyli 57 km, zrobimy w ciągu prawie półtorej godziny. To jest horror. A to jest jedyny dojazd, bo tam jest wielki zalew.
Nie, to nie możemy jechać przez Nowy Dwór.
No, nie wiadomo co będzie, na razie jest dramat. Na razie jest dramat.
Zobacz.
O, mamy ciekawostkę na trasie, most zwodzony. Akurat się nieźle zdziwiłem, bo wyłonił się tuż za zakrętem. No to chyba można zgasić sobie silnik na start, stop, nie.
To chyba trochę potrwa. A nie, już się opuszcza. I to mieliśmy szczęście, bo może tutaj pewnie długo się czeka.
No, wygląda na to, że faktycznie pomalusieńku schodzi. A my zerkniemy sobie przy okazji na dzisiejsze spalanie. Zaraz gdzie to będzie? O, od startu z Krynicy Morskiej mamy 5,5 litra na 100 km. Oczywiście klimka chodzi, no bo jakże inaczej musi być. Nawet jak jest 23 stopnie, to przyjemnie się jedzie z zamkniętymi szybami i klimą. Także to jest dzisiejsze spalanie, jedziemy do Gdańska. A za nami koreczek. No proszę. Jesteśmy w Gdańsku i milicyjny Fiat 125P. Zabytek.